Ja muszę chyba nowe sławki kupić, nie?
Mhm.
Przydałoby się.
Słabo cię słychać trochę.
No i co do tego mają, słuchaj.
No bo mikrofon mam zepsuty.
<laughs> Ja mam lepszy mikrofon. Nie mam mikrofonu.
<laughs> Myślałem, że nie masz słuchawek.
Bo nie mam teraz.
Michał na łóżeczku. Laptopy.
<laughs> Michu na touchpadzie.
Wow, S, S,
Wojtas co zrobił, ty?
Co jest?
Ej, ale god!
A ja poszedłem prawą i tu nikogo nie ma.
Ale god!
Ty,
Ale S.
Dobra, ja teraz robię taktykę na Wojtasa, Legi.
ty tak trzeba zasuwa.
No bo to najłatwiejsza mapa jest, nie? O, Wojtas. <laughs> Wojtas.
Ja jestem pierwszy.
Co poszło nie tak? Nie!
Ale poleciał.
O, no ty kurwo!
<laughs>
No zjebało!
Mimo tego?
Nie! Dobra, nie ufamy młotkom.
Dobra, robię to.
Ale że łatwo? Ale mnie
Ej,
Kurwa, ja pierdolę.
wywaliło.
Dobra, robię to.
Aaaa!
no,
O!
A.
tak jest.
Aaaa!
A!
A.
O! No i byłem pierwszy! Chuj! Ja pierdolę.
<laughs> Jak się turla.
Kurwa!
No, <laughs>
Escape kliknąłem.
A my jesteśmy niebiescy czy czerwoni?
no jak myślisz?
Niebieski to mój ulubiony kolor. Ja nie wolę niebieski. Ej, a co to?
Wszyscy mi zajęli baterię. No i
A wiesz, że niebiescy wygrywają to.
chuj im w
Czemu?
Bo niebieskich jest zawsze więcej niż żółtych.
dupę.
Ale jesteście frajerzy, nie umiecie działać. No łap go!
Miał się dzisiaj stawić na badania i się...
No łap to! Ty śmieciu.
No chłop chodzi za mną i mi zabiera żółte moje.
Puszczaj to. Puszczaj!
I baterię.
Niemożliwe, oni mają czerwone.
No nie, no mnie tu pokurwi z nimi.
Ja nie wierzę, że niebiescy
Dawaj,
Łatwo.
przegrywają.
czekaj, trzymam go.
Ale że łatwo? Lecę, lecę, lecę.
A chodź tu, piercu.
A, trzymam go, trzymam go.
Ja nie wierzę, że niebiescy to przegrywają.
Chodź tu.
Ja chodzę za chłopem i mu zabieram pole.
Ale oni są łatwi, nie mogę.
Pole, pole, łyse pole.
Ja nie mogę.
No ale jest z nimi.
Baterię.
Ale...
Imagine przegrywać w tym.
No bez kitu, to jest takie free.
No, to trzeba mieć coś z głową, nie?
No właśnie.
No.
Uninstall.
Takie łatwe to było.
To trzeba być przybem chyba.
Słuchaj. Bawicie to?
Nie no i było więcej.
Trochę.
<laughs>
Nie wiem.
Łatwo
O nie, a to jest łatwe, to jest łatwe.
Co to za kaszelek palacza?
No.
Ja nie wyciszyłem?
Kaszę pan został?
O kurde. Nie no.
O.
Dobra panowie, stoicie w miejscu i patrzcie.
Ty, bo my się chyba dogadamy.
Oj, bo my gramy.
Ja też się jaram.
Artur, stoisz tu w miejscu gdzieś.
Oczywiście.
Oczywiście. Tak.
Ja rzucam...
Ale beka z Wojtasa.
Mi kurwa w samochodzi. A, gramy na jedną kulę.
No ale beka. Gdyby były dwie, to by było łatwiej.
No dobra. No to...
Imagine ginąć na jak jest jedna kula.
<laughs>
Nie gram, a słyszę jakieś kule.
<laughs> Mój brat rzuciłeś!
Wojtas!
Nie!
Imagine ginąć, nie? Na kulach.
Chodź tu.
Dawaj go, Przybo, dawaj go.
Siłowanie, kurwa.
<laughs>
A dawaj go!
O!
Dobrze! Dawajcie Michał!
Trzymam, trzymam! Rzucaj! Nie!
O nie!
Nie!
Jezu, mi chuj jak close! Dobra, ja to poniszczę.
Chodź tu!
I chyba... Ej, robimy tak, że hostujemy grę. Z Toma gramy. Każdy na każdego.
Customa?
Jakiego stona?
To...
100.
Jakiego stona?
Popyta się.
Customa?
Pewnie, że
A?
Imagine odpadasz na tym.
Jakiego stona?
Stone'a?
A ja nie wiem, jak w to się gra.
No, to mówił.
The Stone? Ej, nikt nie odpadł.
A to nie jest kamień jakiś?
No to teraz finał!
No, chyba tak.
Nie, no nie będzie.
Nie.
Za dużo.
Nie, nie. Jaki finał?
Nie masz, Wojtas, psychy wygrać.
<coughs>
O!
No
O!
On jest finał.
pięknie! Pięknie.
Quality.
Fokus Lolowski, fokus Lolowski, panowie.
A!
Focus. Hot dog.
Ja bym sfokusował się na czarnego, nie ma.
Uciekam! Dobrze, że Wojtas jest najdalej.
No nie.
Chyba hot dog. Hot doga. Hot doga.
Ja jestem prawilnym
Idę na hot doga, idę na hot doga. Mam go!
Dobra, dobra.
Wywaliłem! Nie, jak on się trzyma?
Daj, daj.
Jestem prawilnym
Daj.
Ile jest warstw?
dildosem.
3 czy 2?
A ktoś...
Dwa.
Dwie.
4.
Nie no, 3.
Ale o co ty pytasz w ogóle?
No, warstwy.
No, dwa.
No, okej.
A dawaj, chodź tu.
Jedna. A, spierdalaj.
Michu, czemu cię złapałem?
To chyba ty mnie złapałeś.
<laughs> Pomocy.
Chodź tu!
Ja jestem pelikan zabójca.
Chodź tu!
Pelikan, kurna.
A jestem dildos.
Aaaa!
Dawaj, chodź tu! Nie, dawaj!
Nie no, ginę.
Przyło próbuje mnie eliminować ewidentnie.
No, Michu już wyleciał.
Chyba dawaj, giniesz, dawaj! Giniesz, dawaj! Dawaj, dawaj! Skacz! Dawaj, skacz! Co jest?
No ty śmieciu! Jak mogłeś?
Nie udało się.
<laughs> O, ten tryhard.
Odbierz się,
Nie!
Ale jesteś słaby. Ale jesteś słaby. 1v1 masz. On ma jednego klocka więcej.
Nie!
Nie, Lolowski!
To przez ciebie, Wojtas, było wszystko.
Ale Michu mnie rzucił.
Zepsułem.
No, wszystko Michu.
A, na pewno.
Michu nie żył na to wiem.
Przecież <laughs> Michu spadł pierwszy.
<laughs> Ale to przybo jedna.
No ja? Ja? Nie, to się przewidziało.
To nie ja.
<laughs> Wiedziałem.
Jestem dildosem.